Haulou, Michał Pozytywny Groomer i bardzo się cieszę, że nagrywam dla Was kolejny film po krótkiej przerwie. No tak z 3 tygodnie mnie nie było. No wybaczcie, ale dużo pracy, okres przedświąteczny, dużo pielęgnacji, no psiaki muszą być wspaniale wypielęgnowane na święta, które już minęły. Czuję to jeszcze w moim brzuchu. Więc tak, chciałem Wam opowiedzieć o sytuacji przesympatycznej, trochę śmiesznej, która miała miejsce około półtora miesiąca temu. Na tym filmie nie chcę za bardzo nikogo obrażać, albo po prostu obrażać, albo nie chcę, żeby ktoś się poczuł niekomfortowo. Chcę, żeby ten film był odebrany trochę z humorem, trochę z przymrużonym okiem. No po prostu tak się stało i chcę Wam o tym opowiedzieć. Więc nowa klientka z pieskiem rasy Welsh Terrier przyszła do mnie na pielęgnację do salonu na wizytę adaptacyjno-zapoznawczą. Welsh Terrier, czyli rasa do trymowania, terrier wysokonożny, młody, już z pewną historią pielęgnacyjną, był pielęgnowany u hodowcy i tam tak średnio to wychodziło. Klientka informowała mnie, że piesek był zmęczony, że to trwało długo i w ogóle do tego hodowcy jest długa droga i ona chce, ta szanowna pani klientka chce bliżej, chce krócej, chce fajniej, żeby piesek był również szczęśliwszy. Więc ja zaproponowałem wizytę adaptacyjno-zapoznawczą w celu zobaczenia, czy piesek jest przyzwyczajony do pielęgnacji, bo może coś tam się dłużyło, bo po prostu pies nie współpracował. Welsh ma swój charakter, prawda, jest to rasa myśliwska, więc po prostu warto poświęcić trochę więcej uwagi. No i co? Odbyła się wizyta adaptacyjna. I po wizycie adaptacyjnej, i zresztą przed wizytą, i zresztą również podczas rozmowy telefonicznej odbywały się długie rozmowy. Odnośnie trymowania, odnośnie podejścia do rasy, odnośnie mojego doświadczenia w trymowaniach. Więc na dobrą sprawę z tą panią poświęciłem łącznie może z 20 minut na rozmowę. To jest dużo czasu. No niestety zawód groomera wygląda tak, że groomer skupia się na pielęgnacji psów i na tym zarabia, a rozmowy z klientem, no wiem, że są bardzo ważne, ale no nie mogą jakoś trwać godzinami, bo najnormalniej w świecie nasza praca opiera się troszeczkę na czymś innym. Ja poświęcam swój czas i z wielką chęcią rozmawiam z wami i takie rozmowy staram się trochę załatwiać hurtowo, na większą skalę za pomocą YouTube'a. Więc ta pani i w moim odczuciu ta pani była naprawdę solidnie poinformowana przeze mnie. Ja zawsze staram się ten czas ofiarować bez problemu, chętnie dzielić się telefonicznie w ramach moich możliwości, zasobów czasowych. I umówiliśmy się na wizytę pełną. Już pani została wszelako poinformowana, co będę robił, jak będę robił, Będzie też asystent, będzie się dobrze działo. No i umówiliśmy się na pielęgnację. Była to pielęgnacja zapisana na rano, no bo to były też dni upalne, lepiej trymować jak są troszeczkę chłodniejsze pory dnia przynajmniej. I co? I idę sobie raniutko do salonu, zaczynam pracę o pełnych często godzinach, więc przychodzę sobie za 15, za 20, no bo wiadomo, trzeba rozwiesić, poskładać ręczniki, rozwiesić suszarkę, otworzyć salon, przebrać się. I sobie tak idę, jeszcze w takim zadumaniu <laughs> i tu z krzaków, a jak nie z krzaków, to z okolicy drzew. Ja nie zauważyłem tej pani właśnie klientki, wyskakuje ta pani z Welshem i zadaje mi pytanie. Pytanie tak zwane, ja to nazwałem później pytanie szlaban, bo albo odpowiem dobrze na to pytanie, albo źle. I pani mi zapytała: Panie Michale, czy pan... Tak, nawet w sumie chyba nie obyło się bez dzień dobry. Panie Michale, czy będzie pan trymował mojego psa przed kąpielą, czy po? I to było pytanie, które miało sprawdzić, czy ja jestem na tyle kompetentny, <laughs> czy jestem na tyle godzien pielęgnacji Welsh Terriera. Oczywiście wspominam Wam, że troszeczkę jest to z nutą żartów pod ten temat podjęty i no bo po prostu chciałem Wam to tak przedstawić w takim świetle. Mnie to tak naprawdę zaskoczyło i trochę rozbawiło, bo czas poświęcony i opisy słowne, co będę robił, raczej wskazywały na to, że no już, że dużo pani wie, pani też była u hodowcy, dużo przedstawiałem tych technik i tak dalej, ale to było pytanie szlaban. Jeżeli bym nie odpowiedział na to pytanie, nie odbyłaby się pielęgnacja. I oczywiście odpowiedziałem poprawnie, <laughs> zdałem egzamin, <laughs> zdałem test, jeszcze tak przed czasem, jeszcze nie zdążyłem wejść do salonu. No i co? Później <laughs> mówię to tak na żarty przyjąłem tą całą akcję, później tak troszeczkę przedstawiłem pani z mojego punktu widzenia, że to takie trochę zabawne było, zabawnie wyszło. No i co wyszło? No wyszło to, że pani jeszcze tuż przed pielęgnacją, czy wieczorem przed pielęgnacją, pochodziła na forach, na grupach dotyczących tych ras, powypytywała się i tam różne sytuacje przedstawiali inni użytkownicy, jakieś straszne i najnormalniej w świecie wystraszyli moją kochaną, trochę zdezorientowaną klientkę. Więc Jaki jest morał z tej sytuacji i w ogóle podsumowanie? No, jeżeli idziecie do groomera, porozmawiajcie z nim, tak? Telefonicznie, tak jak pani ze mną. Jeżeli okaże się, że groomer, no według was nie ma wiedzy, no to szukajcie kolejnego groomera, który się albo specjalizuje w rasie, albo po prostu na wasze wyczucie jest sympatyczniejszy i może będzie bardziej sympatyczny dla psa. Jak jeszcze spotykacie się później fizycznie z tym groomerem, możecie zawsze zadawać te pytania. I zaufajcie groomerowi. No jeżeli już kilka tych waszych poziomów selekcji ten sam groomer przeszedł i może poczytaliście opinię o nim, a może obejrzeliście go na YouTubie, jak mnie, a może na Facebooku, na Instagramie, jego stronę przejrzeliście, to po prostu zaufajcie mu. No bo chyba na tym się opierają usługi, tak? Po prostu. Czy pójdziesz do mechanika i mechanik ci mówi, że zmienił olej? No nie widzisz, czy zmienił olej, tak? Bo olej jest w silniku. No, jak masz wizytę groomera, no to widzisz po psie, że jest wypielęgnowany. Albo idziesz gdzie indziej, do innych usługodawców. No po prostu trzeba się opierać na zaufaniu. I już też w wcześniejszym filmie odnośnie zostawiania psa w salonie też opowiadałem o tym, żeby po prostu zaufać groomerowi, porozmawiać z nim, przedstawić swoje wątpliwości i porozmawiać, przyjść na adaptację, przyjść z psem, po prostu odwiedzić salon. Tak najlepiej. Czy fajnie jest wchodzić na grupy, je tak wertować tuż przed pielęgnacją i jeszcze może czytać jakieś opinie czy odpowiedzi, które będą budziły wątpliwość? No, wydaje mi się, że nie do końca, ponieważ zawsze najłatwiej jest krytykować, a zdecydowanie jest trudniej budować jakąś pozytywną atmosferę i przyjazną i nakierowywać taką osobę, która po prostu szuka w sposób konstruktywny. Więc zdecydowanie zachęcam Was, może nie do wyskakiwania zza drzewa i wyskakiwania i płoszenia waszych groomerów jakimiś pytaniami, zanim jeszcze ten groomer wejdzie do salonu i się tak naprawdę jeszcze napije kawki i się rozgrzeje, bo później, no chyba że chcecie, żeby o was opowiadać na internetach, <laughs> że jesteście fajną anegdotką, tylko na normalnie świecie porozmawiajcie z groomerami, Przedstawiajcie swoje wątpliwości, dyskutujcie z groomerami w taki dosyć bardziej cywilizowany sposób niż z rana, na czczo, <laughs> jeszcze przed salonem. No, aczkolwiek jeszcze raz powtarzam, to była sytuacja śmieszna, taka zabawna, pozytywna raczej, ale no, musiałem się wam o tym opowiedzieć, bo nie zawsze się takie zdarzają, a warto, żebyście dowiedzieli się, jak wygląda życie groomera. Nie tylko opiera się na kontakcie ze zwierzętami, mimo że te zwierzęta zajmują jak najwięcej czasu, bo ta pielęgnacja Welsha trwała około 2,5 godzinki, ale również praca groomera opiera się na kontakcie z człowiekiem, bo to właściciel przyprowadza psa, właściciel dzwoni, właściciel płaci, <laughs> więc tak naprawdę właściciel jest no, po prostu osobą decydującą o wyborze, o wyborze, czy dany salon będzie właśnie tym jedynym. Pozdrawiam Was serdecznie. Tyle na dziś. Pa, pa.